I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. O, już się tnie gra na sam początek. Bardzo nieładnie. Witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Atomowej Pogody. No i wyruszamy do Agropromu. E, po dokumenty, jeżeli dobrze pamiętam, były jakieś magiczne dokumenty. E, P D A, przepraszam, P D A Q A, które musimy odzyskać. Żeby uzyskać jakieś konkretne informacje, ponieważ kieł cały czas nam umyka, nie możemy go złapać i nie możemy tym samym się dowiedzieć, cóż za części szukał. Eee, zresztą prawdopodobnie kieł em, dostał się do środka zony i tym samym e, istnieje niebezpieczeństwo, że będą się działy brzydkie i niedobre rzeczy. Dlatego trzeba temu zapobiec. Cześć chłopaki.
Co cię tu sprowadza?
A tak sobie idę, zwiedzam sobie zonie, zonę. Dobra. Co tu robisz? Yy, czy mogę w czymś pomóc? Nie możemy. No to po co mnie wołasz, człowieku, co? Ty mi powiedz, po co marnujesz mój czas? Okej, na razie jest tu spokój. Widzę, że tam jest jakiś schowek. Tam jakieś mutanty szaleją. Są. To psy, no dobra. Nie będziemy się nimi na razie zajmować. Teraz zobaczymy sobie, czy coś tutaj jest. Apteczku i jakiś pistolet Browning. Tylko że ma gorszą celność niż nasz. Zresztą z pistoletu i tak nie korzystam za bardzo. Ale może kiedyś się przyda w końcu. Co my tutaj mamy? Kubeczek. Ktoś tu biwakował. Dobra, jesteśmy teraz przy obozie bandytów. I ja bym się tutaj spodziewał ich w dosyć dużej ilości. Aczkolwiek jeszcze ich tutaj nie widzę. Obejdziemy może tą lokację bokiem. I tak musimy się dostać tam za wiadukt. Ale jak oni nas tutaj zobaczą, to będzie nieciekawie. Dobra. Okej, i do następnej... Za następną osłonę. Język mi się coś plącze. A, tak właśnie bywa, jak człowiek jest zmęczony. No ale nic, to idziemy dalej. I jeszcze nic.
Dobra, ze strony obozu żadnego zagrożenia. Czy tutaj coś jest? W pierwszej części była tutaj anomalia, a teraz nic nie widzę. A czekajcie, czekajcie, czy tam można dojść gdzieś? O, coś tutaj mamy. A jednak nie. I pusto. No właśnie. Trochę szkoda. Trochę szkoda, myślałem, że coś będzie. Eee, coś dużo pokazuje. Pokazuje coś dużo ludzi, aczkolwiek... A, tam są. Dobra, mam nadzieję, że nie są mną zainteresowani i że nas jeszcze nie zobaczyli. A, dobra, nie wiem, co oni robią. Jakiś dziwny taniec. To nie będziemy im przeszkadzać. Może chłopaki nale- należą do jakiejś grupy cheerleader, cheerleaderów. A jednak są. I co ja robię na otwartym terenie? Dobra. O nie, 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 nie. Ała. To boli. Spróbujemy. Cholera. Dobra, gość jest tu. Okej, wszyscy, wszyscy. I daliśmy radę. Nie było tak źle. A my dalej z tym kałachem łazimy. No może znajdziemy ten, może ten będzie lepszy. No chyba nie bardzo. Ale dwa kałachy to już za dużo. Apteczka. Mhm. Pocisków mamy dużo. <clears throat> Wiem, że mógłbym je sprzedawać, ale... Ale nie będę też łaził cały czas z dodatkowym bagażem. Co jeszcze? Kolejna apteczka. Kurczę. Eee, Viper. Od Vipera weźmiemy tylko amunicję. Dobra. I jeszcze ktoś tutaj chyba. Halo? Halo, halo? Gdzieś ty jest? Tu.
Ech, wszystko zużyte. Dobra, wiecie co, idziemy dalej. Dobra, zmierzamy do Agropromu. Zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda. Generalnie nie powinniśmy się niczego obawiać, przynajmniej tutaj, gdzie są stalkerzy. Powinniśmy być w miarę bezpieczni. Więc nie przewiduję jakichś wielkich trudności, aczkolwiek zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. I siup.
Ej, najemniku, czego tu szukasz? Zjeżdżaj stąd, zaraz zlecą się tu mutanty.
Oj, tam mutanty, mutanty. Dobra, jesteśmy w Agropromie. Sytuacja się trochę zmieniła w porównaniu do poprzedniej części. Eee, mają tu problem z mutantami najwyraźniej. Dobra, pogadajmy z nimi.
Ну ты даешь, наем.
Proszę, proszę.
Где твоя снаряга?
Gdzie twój sprzęt, chłopcze?
Тут, знаешь, вообще-то опасно.
Niebezpiecznie tu.
Без хорошего оружия и прочего никак.
Nie zajdziesz daleko bez dobrego kombinezonu i porządnej broni.
Монстры в последнее время
Może mi dasz coś?
Potwory się nam ostatnio naprzykrzają, więc każda pomoc w walce z zoną będzie mile widziana.
совсем озверели. Так что мы готовы дружить со всеми, кто поможет в борьбе с зоной.
Jeśli
Если хочешь
Coś za
chcesz trochę
заработать,
coś.
zarobić, padnij do bazy i znajdź generała.
поговори с командованием на базе.
Jeden z naszych oddziałów właśnie tam rusza.
Наш отряд как раз туда направляется.
Oszczędź sobie
Mhm.
Держись с ребятами, целее будешь.
zachodu i dołącz do nich.
Время дорого, рассказывай.
Czas to pieniądz, więc mów.
W sumie nie głupi pomysł. Dobra, wiecie co? Ja nie będę się tutaj rozwodził z nim. E, w sensie gadał. Dołączymy do chłopaków, żeby było bezpieczniej. Wprawdzie to jest powinność, ja powinności nie lubię. Ale... No, jest nam trochę... Jest u nas trochę krucho w portfelu.
Słyszeliście?
Aha. Dobra, dobra, dobra.
Może mi się znajdzie kciuki.
Coś tu jest. Świniak jakiś, prosiak. Albo pijawka.
Tam jest.
Kurczę, nic nie widać nawet. Jest pijawka. O, o stary. No to chłopak miał przechlapane. E, my też zaraz będziemy mieli, jeżeli nie wyczaimy, gdzie jest ta pijawka.
Szybciej.
Dobra, chłopaki, idziemy. Ja nie jestem waszym dowódcą, ale by, byłoby miło, jakbyśmy się ruszyli. I tak chyba po kolei ta pijawka będzie jej wykończała. Aż zostaniemy tylko my.
Ognia.
No dobra. E, chłopaki zachowują się zupełnie nieprofesjonalnie. Jak na organizację paramilitarną.
Nikt nie ubezpiecza tyłów, wszyscy patrzą do przodu, biegną do przodu. Co prawda biegną w rozproszeniu i to jest o tyle dobre. Ale czemu nikt nie pilnuje tyłów? Okej. Następni jegomoście.
Rozglądajcie się. Koniec walki.
Uuu, chyba następny ma przerąbane. Dobra, uratowaliśmy go? Uratowaliśmy, dobra.
Nie ruszać bez rozkazu.
No, dobra.
Bądźcie czujni, wróg jest blisko.
Okej, tam jest jeszcze gość. Zostało nas czwórka.
Koniec walki.
Jak dobrze liczę. Jeszcze ktoś gdzieś jest. Coś właściwie. Słyszałem pomruki, ale nie widzę. Zresztą wiecie co, ja w ogóle już nic nie widzę, bo robi się ciemno. Pada deszcz. Niebo zachmurzone. Możemy iść? Dobra, chodźcie. Halo? Okej, jeszcze jeden. Tam jest. O, jak pięknie. Dobra. I czekaliście skubańcy, aż ja go wykończę, no. To było bardzo nieładne z waszej strony. Aha. I teraz tu urządzacie sobie obóz, tak? No tak, tak, tak. Najlepiej teraz rozbić obóz, grać na gitarze. Ech, no cóż, a mnie zostawiają samego. Takie to właśnie życie stalkera.
Stalkerze, zaciągnij się do frakcji Powinność. Przyłącz się do ratowania świata przed zoną.
O tak, tak. Propagandy ciąg dalszy. No dobra, to już chyba nic się nie, nie czai. Chociaż dalej słyszę jakieś takie pomruki dziwne. Ale, ale nie, nic nie ma. Dobra, zaufam chłopakom i schowam broń. E, czy ja chcę do nich dołączyć? Niekoniecznie, ale mogą mieć, um, mogą mieć jakąś pracę. Dzień dobry.
Tak?
I mamy tak, tutaj mamy a, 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 przewodnika, tam mamy mechanika.
Świat drży przed widmem zarazy wywodzącej się z zony.
Zaraz zony. Tu mamy handlarza?
Dołącz do frakcji Powinność i pomóż uratować niewinnych.
To jest handlarz czy barman?
Witaj w najlepszym barze w całej zonie.
Kołobok. Znam go z twarzy. Chyba w pierwszej części był jako bies. Ale mogę się mylić. Dobra. Przyłącz się do powinności. Oto frakcja dla prawdziwych mężczyzn. <laughs> Z wąsem. E, wiecie co, może nie bardzo, ale... Jakie jest twoje zdanie na temat spełniacza życzeń? No właśnie, ciekaw jestem, jakie plotki tutaj krążą. E, na pewno istnieje, a skoro tak, powinniśmy przetrzeć szlak do niego. Jedna frakcja powinna do tego wystarczyć. Oczywiście byłaby to powinność. Ale gdyby wszystkie frakcje połączyły, połączyły siły, może udałoby się nam przejść przez zwęglacz. W tej chwili każda frakcja coś wie, ale za cholerę nie podzieli się tym z innymi. Każda frakcja pilnuje swojej tajemnicy, do tego jeszcze debile tacy jak Mitaj powiększają pierdzielnik.
Weteranie Czarnobyla, dołączcie do frakcji Powinność.
Tylko Sidorowicz zbiera informacje kawałek po kawałku.
Na naszych barkach spoczywa wielka odpowiedzialność.
Nie wiem, kto to jest Mitaj, ale pewnie się któregoś razu przekonamy.
Kto może ochronić świat przed rozszerzaniem się zony, jeśli nie my?
E, dobra, Sidorowicz ma głowę na karku, skurczybyk, ale nie licz, że dostaniesz od niego coś za nic. Tak, my już coś o tym wiemy, bo z Sidorowiczem przeżyliśmy parę chwil. Nie kojarzyć sobie, proszę. E, handlujmy, zobaczmy, co masz.
Jeśli usłyszysz coś ciekawego, przyjdź mi opowiedzieć.
Żarełko. Czyli nic, co by mnie interesowało. Eee, co my tutaj mamy? Jakiś plakat propagandowy?
Co cię interesuje, zarobienie kasy czy umoczenie ryja?
Eee, w sumie to bardziej kasa by mnie teraz interesowała. Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Tu jest jakiś e, dziwny pan. Co to jest? Handlarz. O właśnie. Tu są ważne postacie, od których możemy zdobywać zadania.
Świat drży przed widmem zarazy wywodzącej się z zony.
No, generalnie jakiś większy ład tutaj panuje niż poprzednio.
Dołącz do frakcji Powinność i pomóż uratować niewinnych.
A do handlarza to chyba tędy. A, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, pamiętam ten domek. Tak, dokładnie, to był ten domek. Ach, te wspomnienia. Pierwszej części. I czemu nie mogę się dostać do handlarza, co? Nie chcę, żeby ostatnie pięć minut filmu zleciało właśnie na tym, ale są drzwi, dobra. Udało się. No dobra, zobaczmy, co ma takiego.
Co znowu?
Jak leci? Oto serdeczne ukraińskie powitanie. <clears throat> Mhm, jasne. Sierpem i młotem.
Zostawiasz nas? Hurra!
Nie, chcę ci coś sprzedać. No niedużo zarobiliśmy za to.
Każdy nowy członek frakcji Powinność otrzymuje doskonałe wyposażenie.
Ubogo, bardzo ubogo. Eee, a za kombinezon tylko ciut lepszy od naszego.
Co ważniejsze, walka z mutantami to prosta droga do wiecznej chwały i zapisania się na kartach
Zdecydowanie jest drogo. A to jest pan Mitaj, no właśnie.
I co my tutaj mamy? Eee, sześć tysięcy za karabin, który i tak jest... E, i tak jest gorszy od tego, co mamy. Hmm. A nie stać nas na jakiekolwiek usprawnienia. Nie stać nas na nic, więc... E, więc, moi drodzy, chyba będziemy zmuszeni wykonać jakieś zadania dla powinności. Nie jestem z tego dumny, ale, ale może to być rozsądne rozwiązanie jakieś. Zbliża się noc.
Jak życie?
No całkiem dobrze, dziękuję, dziękuję.
Co mogę dla ciebie zrobić, stalkerze?
Kurczę, są chyba bardziej wychowani niż we wcześniejszej części.
Czas to pieniądz, więc mów.
Dobra, poszukajmy tego całego dowódcy.
Zabójcze anomalie, niebezpieczne mutanty, anarchiści i bandyci nie powstrzymają frakcji Powinność w jej triumfalnym marszu na ratunek planecie i jej mieszkańcom.
To tutaj? Tak, styl powinności przypomina mi trochę, przypomina mi trochę powieść Orwella tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Zresztą film oglądałem dosłownie parę dni temu, także wspomnienia są jeszcze całkiem świeże. Ty musisz być Gromow. Czy masz dla mnie jakąś robotę? No dobra. Całkiem dużo płaci, więc okej, jak najbardziej. W czym się specjalizujesz? Okej. No dobra, najlepsi technicy i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek podejrzewam, że są to tylko przechwałki. Hmm. Dobra, zobaczmy, co się opłaca naprawić. Na pewno to sobie naprawimy i kombinezon.
Stalkerze, zaciągnij się do frakcji Powinność.
I koniec.
Przyłącz się do ratowania świata przed zoną.
To tyle. A my dalej nie znaleźliśmy szefa. On gdzieś musi być wyżej. Muzyka jest... Nie, myślałem, że to marsz z Gwiezdnych Wojen, ale nie. No dobra, gdzieś tu musi być. Na tym piętrze. Halo, halo? Panie szefie? Jest.
Człowiek ludu, co cię martwi?
Człowiek ludu.
Witaj, najemniku. Czego tu szukasz?
Muszę znaleźć wejście do podziemi Agropromu.
Mało kto odważyłby się tam zejść. Masz pojęcie, co cię tam czeka?
Zapewne e, bandyci, pijawki, anomalie, czy mam jeszcze wyliczać? To podziemie, jak wszystkie inne, nie powinno być tam zbyt niebezpiecznie. Hmm. Żebyś się nie zdziwił, mój drogi najemniku.
Nie powinno być zbyt niebezpiecznie. A. Sporo się zmieniło, odkąd przyszło nam do głowy zablokować boczny tunel.
Przesadziliśmy z mocą ładunków.
Переборщили со взрывчаткой. От взрыва рухнула часть стены, открылись проходы в какие-то новые пещеры.
Wybuch zawalił część ścian i otworzył nowe przejścia do jaskiń.
Мы и моргнуть не
O, coś nowego.
Zgraja mutantów wypełzła z nich szybciej niż zdążysz krzyknąć pijawka.
успели, как из этих нор хлынул поток тварей. Там наших ребят много осталось.
Wielu naszych chłopców zostało tam na zawsze.
Не сумели они выбраться на поверхность.
No to co teraz?
Я отдал приказ завалить все выходы.
Rozkazałem zaspawać wszystkie wyjścia.
На какое-то время это помогло, но мутанты начали рыть норы и лезать наружу.
To pomogło, ale tylko chwilowo. Dołączcie do frakcji Mutanty zaczęły przekopywać się z podziemi.
Мы не успеваем завалить одну нору, как они роют другую, и снова прут.
Jak tylko zablokowaliśmy jedną dziurę, wykopywały następną.
Такое впечатление, что у них есть конкретная цель — одолеть нас во что бы то ни стало.
Mają chyba jeden cel – wykończyć nas za wszelką cenę.
No dobra, a jak się teraz dostanę do podziemi?
Jeśli nie my.
Я помогу тебе проникнуть вниз, но взамен
Pomogę ci dostać się pod ziemię, ale w zamian za przysługę.
Ale nie za darmo. Dokładnie tak.
помочь нам. На плане подземелья есть насосная станция.
Na mapie podziemi zaznaczona jest przepompownia odsączająca wody gruntowe.
Она откачивает грунтовые воды. Если отключить насос и открыть шлюз резервуара, вода быстро затопит подземелье.
Jeśli wyłączysz pompę i otworzysz zawór zbiornika, woda szybko zaleje jaskinię i zatopi mutanty.
Это должно остановить мутантов.
No cóż, wygląda na to, moi drodzy, że nie mamy innego wyjścia, zatem zgadzam się. No i dobra.
Сержант
Z...
Sierżancie Chirsow,
Наливайко, направляю к вам
Okej.
wysyłam do was
наемника.
Cheersow.
najemnika.
Он будет спускаться в подземелье.
Tak jest.
Zejdzie do podziemi.
Приказываю обеспечить ему проход к норе.
Postarajcie się, by dotarł do dziury.
Hehehe. No dobra, włochate myśli.
Generale, ktoś naprawdę się zgłosił, żeby zejść do tych jam?
Tak, tak, wiem.
Нашелся.
Zgadza się.
Позаботься, чтобы у него хватило патронов.
Dajcie mu dużo amunicji. Tak jest.
O, bardzo dużo. I dobrą
Trzymaj się.
Будь здоров!
broń. Dobra, moi drodzy. Yy... Ja będę kończył.
Stalkerze, zaciągnij się do frakcji Powinność.
W następnym odcinku zejdziemy do jaskiń yy, i zobaczymy, co tam na nas czeka.
Przyłącz się do ratowania świata przed zoną.
A póki co, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.